Siemanko moi drodzy, jestem TeRniZ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mamy kolejne nowe, ciekawe informacje. Generalnie skupimy się tutaj na tym, co napisała strona szczecińskie24.pl oraz na wywiadzie, który zamieścili wraz z Push Barberem. Trwa on 15 minut, a jest on bardzo ciekawy, wypełniony wszystkim, także będziecie mieli oczywiście link w opisie, ale najpierw obejrzyjcie mój film. Zostawcie, moi drodzy, jeszcze tutaj tylko łapkę w górę dla zasięgu, wbijmy tutaj minimum 5000. No i jeszcze chciałem pozdrowić nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni. Bartox, Nexo, Hejtu Danielek, Piotr 58 Prus, Desampa, S1 Premium, Iwona Dąbrowska, Pan Kuba, Marcinek 47 oraz donatorzy, Bertolek, Jakbek, Doggo, Ternizek Dupolizek, Kac Deti 69, Maciek JWK, który wysłał 50 zł i zaprosił na swojego Instagrama, także moi drodzy wbijajcie na Instagrama Maciek JWK, również zapraszam, także wbijajcie. Daniueo, Dimetoxy 4, Trichydroski 5535, który wysłał 77 zł, także bardzo Ci dziękuję. Oraz ostatnia osoba, czyli Aleksander Czerwiec, czyli bardzo Wam wszystkim dziękuję i serdecznie Was pozdrawiam. No i moi drodzy, jeśli ktoś z Was chciałby zrobić to samo, to możecie wysłać albo donate'a, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba tu się pojawi, no i zostanie pozdrowiona na odcinku, także co? Myślę, że warto, a teraz zapraszam do oglądania. Dobrze, także jesteśmy na stronie szczecińskie24.pl i mamy tutaj nagłówek, że Push Barber mówi, Wiola i kamerzysta chcą mnie wsadzić do więzienia. Wideo. Wideo zajmiemy się zaraz, ale najpierw przeczytajmy, co tutaj jest napisane. Push Barber, bo tak woli przedstawiać się nasz rozmówca, w długim wywiadzie do kamery przeprasza za ten film, swój udział w nim i innych produkcjach kamerzysty. Zgadza się na ujawnienie wizerunku. I to, co powiedział Push Barber: biorę leki na uspokojenie, cały się trzęsę z nerwów, wyobraź sobie, że spełniasz marzenia, jesteś w punkcie, w którym zawsze chciałeś być i nagle jesteś przestępcą. Ludzie chcą cię zabić. Życie się załamało w jednym momencie, mówi Push Barber.
Więc na razie no praktycznie nie wychodzę z domu.
A zajmujesz się czymś? Nie wiem, pracujesz może?
Nie jestem w stanie psychicznym teraz pracować. Zwróciłem się do psychiatry, żeby wziąć leki. Tam pożyczyłem od jakiegoś znajomego leki na uspokojenie, który też bierze na receptę i po prostu na razie siedzę na tych lekach, bo inaczej się po prostu cały trząsę z nerwów, bo wyobraź sobie, stary, że spełniasz marzenia, już jesteś w punkcie, w którym zawsze marzyłeś być i nagle, stary, jesteś przestępcą, jesteś gościem, który rzekomo się znęca nad niepełnosprawnym, ludzie chcą cię zabić, no stary, życie mi się załamało w jednym momencie. I po prostu dlatego chcę się zmienić, chcę zmienić swoją sylwetkę, chcę się zająć barberingiem, chcę nie być szkodliwy, a raczej dawać przykład innym. Ja jedynie przepraszam wszystkich, że brałem udział. Nawet nie chodzi o odcinek, w ogóle w każdym filmu kamerzysty.
Push Barber zapewnia, że nie doszło do znęcania się nad chłopakiem, według niego i pozostałych członków ekipy młody mężczyzna chciał wykonywać te zadania. Z jego relacji wynika, że w domu kamerzysty wszyscy grali swoje role według ustalonego scenariusza. Po czasie okazało się, że chłopak jest niepełnosprawny i niezadowolony. Push Barber mówi, że główny bohater chciał zamazania wizerunku. Kamerzysta miał odpowiedzieć krótko: niech spierdala.
Czyli z tego, co tutaj możemy się dowiedzieć, ten niepełnosprawny chłopak, który właśnie zagrał w tym filmie kamerzysty i wykonywał te zadania, po tym jak wyszedł z tego domu, później napisał do trenera, żeby zamazać jego twarz, jego wizerunek w tym filmie, a kamerzysta mu powiedział, żeby dostał pieniądze, no i już nie ma odwrotu. Ja już nawet na ten temat się nie chcę wypowiadać, napiszcie sami w komentarzu, co wy o tym sądzicie, chętnie poczytam inne osoby również, także rozpisujcie się jak najwięcej. Mężczyzna, czyli właśnie Push Barber, twierdzi, że dawni kompanii z ekipy filmowej chcą go pogrążyć i całą winę za pomysł odcinka organizację zrzucić na niego. I tutaj mamy kolejną bardzo ciekawą informację, ponieważ Push Barber powiedział w wywiadzie, że kamerzysta jak zobaczył, że ten film zrobił taką furorę, nawet i w świetle negatywnym, no bo dla niego raczej nieważne, czy mówi się dobrze, czy źle, po prostu ważne, że się mówi, no to kamerzysta chciał z tym chłopakiem właśnie niepełnosprawnym nagrać kolejny film, tylko żeby role się odwróciły. Żeby właśnie ten chłopak dawał zadania im, czyli Push Barberowi, Wiolce, kamerzyście, no i właśnie innym tam osób z tej ekipy, żeby po prostu jakby załagodzić całą sytuację, coś tak myślę. I tutaj jest napisane, że Push Barber się w tym momencie wycofał, ponieważ dla niego już to była przesada. Najciekawszy temat zostawię wam na sam koniec filmu, także czekajcie do końca, ale teraz przejdźmy sobie do głosówek, które zostały ujawnione. Są to wiadomości głosowe na Instagramie, które kamerzysta oraz Wiolka wysyłali właśnie Push Barberowi. Nie wiem, kiedy to było, nie wiem, w których momentach w ogóle to było, jakie są to dokładne daty, ale ja przeczuwam, że to było w momencie, kiedy byli w Egipcie i moi drodzy, sobie posłuchajcie właśnie tych głosówek.
Dobra, Pusz. Powiem ci tak, Wiolka powiedziała, że gada wszystko na ciebie, tak że będziesz musiał się jakoś ustosunkować do tego, bo wszystko leci na ciebie. Wiolka, weź mu powiedz, co chciałaś powiedzieć.
Kurwa, skończysz pierdlu. No ja też powiem prawdę, że to wszystko Pusz wymyślał i że to on powinien siedzieć, że on kazał, zmusił cię do nagrania tego odcinka. No i taka będzie prawda.
No, czyli tutaj psychofanka groziła Push Barberowi, że skończy w pierdlu i przeczuwam, że były to ostatnie dni, kiedy byli w Egipcie i możliwe, że właśnie wtedy już wiedzieli, że będą przesłuchiwani, przez co Wiolka powiedziała, że będzie właśnie zeznawała przeciwko Push Barberowi, żeby go po prostu udupić, żeby siedział w tym więzieniu, żeby całą winę zwalić na niego, żeby to po prostu podkręcić. To są właśnie moje takie spekulacje. No a teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do najciekawszej rzeczy, która na pewno wiele z was zszokuje. Tutaj to tylko wam szybko skrócę, a zaraz wam pokażę wypowiedź Push Barbera na ten temat, ale moi drodzy, generalnie kamerzysta chciał jeszcze przed więzieniem wybudować w kontenerze studio filmowe, gdzie zrobi live'a z donatami i 30 zł donata to będzie jedna minuta dłużej siedzenia kamerzysty w więzieniu. Pff, nie wiem, o co chodzi. I się zastanawiał, czy skłamać i powiedzieć, że wiedział, że ta osoba była niepełnosprawna, żeby wzbudzić jeszcze większe kontrowersje, bo dla niego po prostu liczy się pieniądz, a nie publiczna opinia. Moi drodzy, zobaczcie sobie sami kawałek tego wywiadu, a całość macie oczywiście w opisie.
Kamerzysta Mówił, że to jest darmowe promo przed więzieniem, ponieważ miał taki projekt, że zbudował sobie w Poznaniu kontener, w którym jest studio filmowe więzienia i chciał zrobić live'a. Za każdą minutę ludzie muszą wpłacić 30 zł, żeby siedział w więzieniu. I wyliczył sobie, że przez rok zarobi chyba 15 milionów.
Czekaj, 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 moment, żebym ja to dobrze zrozumiał. Zbudował sobie studio filmowe jako więzienie, tak? W kontenerze.
Łukasz na samym początku się zastanawiał, czy nie skłamać, że wiedział, że chłopak jest chory, po to, żeby wzbudzić jeszcze większe kontrowersje, bo on generalnie chciał sobie zepsuć wizerunek, żeby ludzie chcieli, żeby on siedział w więzieniu, mu wpłacali 30 zł za każdą minutę, nie? I po prostu chciał wzbudzić kontrowersję jeszcze większej i powiedzieć, że serio wiedział, że jest chory, po to, żeby ludzie go wyzywali jeszcze bardziej i jeszcze ludzi bardziej wbijało do niego na Instagrama.
Także moi drodzy, to tyle z tego filmu i jeszcze prośba dla osób, które mają jakieś nowe informacje na temat właśnie tej sprawy, czy jakiejkolwiek innej, o której mógłbym nagrać, podsyłajcie mi wszystko na mojego Instagrama SebaTerniz, tam będę oczywiście wszystko czytał i wysyłajcie wiadomości prywatnej, ponieważ właśnie stamtąd biorę najwięcej informacji. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a ciekawią Cię newsy, na przykład co się dzieje teraz na YouTubie, właśnie z takich grubych aferek, no to subskrybuj wraz z dzwoneczkiem, ponieważ naprawdę tutaj na moim kanale będą się znajdywać takie rzeczy. Także moi drodzy, subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych newsów, aferek itp. itd. Możesz również udostępnić ten film znajomym, aby więcej osób się o nim dowiedziało, ponieważ myślę, że tematy są naprawdę ciekawe. Zajrzyj na poprzednie filmy, ponieważ też ich jest dosyć sporo na temat właśnie tej całej afery. Już nagrywam od kilku dni. Także moi drodzy, co? To tyle. Do następnego filmu. Cześć!